Ktoś to może, mogę też wiedzieć, kto to jest ten ktoś?
No właśnie nie wiemy, było anonimowe.
To było zgłoszenie do urzędu, nie do nas. Urząd wysłał do nas.
No i ona piwnicy nie woda. Wzięła, jak tam jest, jak są warunki, nie wiem. No, że ja sobie tego nie życzę, że ktoś
Masz jakąś latarkę? Mhm.
E, rób filmik, bo to tu tak nie może być.
Patrz. Mhm. Y, musiałabyś mi poświecić, Agata?
Dobra.
Mhm.
To tu jest cała warstwa kupów od tego psa, nie?
Tak. To jest po prostu warstwa. Mhm.
Brak dostępu do wody.
W ogóle nie ma zero wody, nic.
No, gdzieś tam dalej. Ani legowiska. Nagrywasz cały czas, mam nadzieję.
Tak, nagrywam. Warunki są... Y, czekaj, chodź mi tu, po... Ała, chodź mi tu poświeć.
Mm. Dobra, zabieram jak dla mnie. Masz, ale nagrywasz.
Tak, cały czas. Dobra, idź tam jeszcze zobacz dalej, co tam. Tylko uważaj, nie, nie wdepnij. Dobra, ja już wdepłam.
No. Ja też.
Okej. Poświeć mi tu tylko jeszcze, że tu jest piec. W takich warunkach pies.
Zero legowiska, zero wody, zero misek, nic.
Nic. Niestety powdepowałam już.
Dobra, ty musisz tą decyzję im przedstawić.